Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszny schab pieczony w kapuście kiszonej po góralsku. Zapraszam na filmik. Potrzebować będę 4 plastry schabu, pół kilograma kapusty kiszonej, jedną marchewkę, chyba że macie kapustę kiszoną już od razu z marchewką, to wtedy nie musicie marchewki dodawać. Jedną łyżkę mąki, pół szklanki kwaśnej śmietany, a z przypraw sól i pieprz do smaku, majeranek, słodka papryka, 4 ziarna angielskie, 2 listki laurowe i ja również lubię dodawać suszone śliwki. Potrzebna będzie również jedna duża cebula lub dwie małe. Ponadto oczywiście potrzebować będziemy tłuszcz do smażenia, olej lub smalec. Ze schabu odkroję nadmiar tłuszczu. Ja odkroję tylko te największe kawałki. Kotlety lekko rozbijam tłuczkiem. Rozbite kotlety przyprawiam solą, pieprzem, słodką papryką oraz oprószam delikatnie mąką. Część mąki zostawiam do przyprawienia potem kapusty. Mięso przyprawiam również po drugiej stronie. Na patelni rozpuściłam smalec. Teraz smażyć będę na nim kotlety schabowe. Jak widzicie, mój smalec jest ze skwarkami. One dodadzą mojej potrawie dodatkowego smaczku i tekstury. Kotlety obsmażam po obu stronach. W międzyczasie, kiedy smażą mi się kotlety, pokroję cebulkę. Cebulę pokrojam w kosteczkę. Marchewkę ucieram na tarce.
Kiedy kotlety się już zrumienią, przewracam je na drugą stronę i obsmażam. Kiszoną kapustę poszatkuję jeszcze na mniejsze kawałki. Jeżeli wasza kapusta jest za kwaśna, to należy ją wcześniej przepłukać. Kiszoną kapustę przełożyłam do garnka. Dodam teraz do niej moją startą marchewkę, 2 listki laurowe, ziele angielskie i resztę przypraw razem ze śliwkami. Zalewam tak szklanką wody, może być bulion, jeżeli wolicie. I kapustę podduszę tak około 20 minut. Usmażone kotlety przekładam teraz na osobny talerzyk, a na tłuszczu, na którym one się smażyły, podsmażę cebulkę.
Kiedy ryż się zagotuje, całość przekładam do żaroodpornego garnka, w którym będę mogła upiec gotową potrawę.
Cebulę smażę do momentu, aż się zeszkli. Szkołą cedrakową przekładam cebulę do gotującej się kapusty. Staram się odcedzić jak najwięcej tłuszczu. Całość dobrze wymieszam i jeszcze gotuję. Kapustę doprawię jeszcze solą oraz świeżo zmielonym pieprzem. Po 20 minutach do żaroodpornego naczynia wykładam połowę mojej uduszonej kapusty. Na nią wyłożę kotlety schabowe i przykrywam resztą kapusty. Garnek przykrywam pokrywką lub folią aluminiową i wstawiam do piekarnika nagrzanego do temperatury 180 stopni Celsjusza na 25 minut. W garnuszku mam tutaj pół szklanki kwaśnej śmietany. Dodam do niej pół łyżki mąki I całość dobrze wymieszam. Po 25 minutach wyciągam mój schab z kapustą z piekarnika i zaprawię jeszcze kwaśną śmietaną rozrobioną z mąką. Zapiekankę ponownie przykrywam i wstawiam jeszcze do piekarnika na następne 15 minut. Ok, 15 minut minęło i mój schab jest już gotowy. Pachnie wspaniale. Będzie smakował fantastycznie z gotowanymi ziemniaczkami. Jest naprawdę bardzo smaczny i bardzo Wam go polecam. Pachnie naprawdę wspaniale, schab jest mięciutki. Bardzo Wam go polecam. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba. Jeżeli tak, to bardzo Was proszę, dajcie kciuka w górę. Zachęcam Was również do subskrybowania na mój kanał, aby móc oglądać następne przepisy. Witam Was niezwykle serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj mam Wam do zaproponowania przepis na zdrowszą wersję schabowych, schabowe z piekarnika. Idealny dla tych, którzy nie mogą jeść dużej ilości tłuszczu, tłustych potraw. Bardzo Wam je polecam. Kotleciki są bardzo smaczne, chrupiące i zdrowsze. Życzę Wam smacznego i zapraszam Was na filmik. A więc tak, tutaj mam kawałek schabu. To jest tak mniej więcej ponad kilogram. Schab umyłam, osuszyłam papierowym ręcznikiem. Teraz odetnę z niego odrobinę tłuszczu. Ja tłuszczu trochę na schabie zostawiam. To jest cały smak. Ale odkroję te większe kawałki. Te odkrojone kawałki możecie zamrozić i dodać do domowego smalcu, kiedy będziecie robić. I tak przygotowany schab podzielę teraz na plastry. Moje plastry tak około centymetr, 1,5 centymetra grubości.
Schab podzielony. Następnie każdy z kawałków rozbijam tłuczkiem na cienki kotlet. Ja lubię moje schabowe cienkie. Aby kotlety nie chlapały, ja swoje przykrywam papierem do pieczenia. Nie używam do tego celu folii spożywczej, nie lubię wbijać w kotlety plastiku. Wolę zjeść papier. Kotlety rozbijam z obu stron i w ten sam sposób przygotowuję resztę kotletów. Następnie każdy kotlet oprószę z obu stron solą i pieprzem. I do ilość soli i pieprzu według uznania. Ja lubię mocno pieprzne. I tak przyprawione kotlety odstawiam na chwilkę na bok. Jeśli jest ciepło, odstawcie je do lodówki. A ja w międzyczasie obiorę i pokroję jedną cebulę. Cebulę pokroję w pół talarki. Przyprawione i odstane kotlety przekładam teraz do dużej miski. Do miski dodaję pokrojoną cebulę. Cebula nie tylko dodaje nam smaku w tym daniu, ale również sprawi, że mięso lekko skruszeje. I kotlety następnie zalewam mlekiem. Ilość mleka oczywiście taka, aby przykryło ładnie kotlety. Zależeć to będzie oczywiście od wielkości Waszych kotletów oraz wielkości miski, jakiej użyjecie. I tak przygotowane kotlety wstawiamy teraz do lodówki. Ja oczywiście przykryję je talerzem. Kotlety wstawiam na minimum 2 godziny, ale takie danie możecie przygotować sobie również dzień wcześniej i zostawić w tej formie w lodówce na noc.
Schabowe wyjęłam teraz z lodówki. Przed pieczeniem zostawiam je na blacie kuchennym tak około 20 minut. Chcę, aby doszły one trochę do temperatury pokojowej. Kotlet następnie wyciągam z mleka. Odrobinę je odsączę i wykładam na papierowy ręcznik, aby trochę obciekły z mleka. Teraz przygotowałam sobie typową panierkę do kotletów schabowych. Tutaj na jednym talerzu mam mąkę, jajka oraz tartą bułkę. Jajka lekko roztrzepię. Tutaj przygotowałam sobie również blachę do pieczenia. Blachę oczywiście wyłożyłam papierem do pieczenia. Następnie spryskuję ją olejem. Papier możecie lekko posmarować olejem. Chodzi o to, żeby kotlety się do papieru nie przyklejały. I zaczynam panierować moje kotlety. Zamaczam je najpierw w mące. Następnie wkładam do rozmąconego jajka. A na koniec w bułce obtaczam je w bułce tartej. I tak przygotowane kotlety wykładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Postępuję w ten sam sposób z resztą kotletów. Kotlety również lekko spryskam olejem z wierzchu. I w ten sposób przygotowane kotlety wstawiam teraz do piekarnika. Piekarnik nagrzewam do temperatury 180 stopni Celsjusza. Grzanie góra-dół. Piec będę z każdej strony po 10-12 minut. Oczywiście w zależności od mocy piekarnika kotlety będą piec się dłużej lub krócej. Ale tak standardowo myślę 12 minut z każdej strony powinno być akurat, no chyba że zaczną się przypalać, wtedy przewróćcie je wcześniej.
A tutaj, kochani, tak standardowo dla mojego męża usmażę jednego kotleta na smalcu. Będziemy mogli wtedy porównać te z piekarnika i te smażone. Wiadomo, które zdrowsze, prawda? I na gorący tłuszcz wrzucam mojego giganta i obsmażam z obu stron. I mój smażony schabowy jest gotowy. Tradycyjnie na smalcu. Taki <laughs> niezdrowy. Mój mąż będzie zadowolony. I w połowie przekładam kotlety na drugą stronę. Spryskam odrobinę olejem i ponownie wstawiam do piekarnika. I tak oto, kochani, wyglądają moje kotlety z piekarnika. One wyglądają bardzo blado w mojej kamerze, takie naprawdę nie są. Tak wyglądają z drugiej strony. Są fajne, chrupiące. No i na pewno zdrowsze od tych tradycyjnie smażonych kotletów. Tutaj dla porównania mój smażony kotlet, no troszeczkę się od siebie różnią, ale zapewniam Was, że w smaku są idealne. I tak oto, kochani, prezentują się kotlety wyjęte z piekarnika. Tak jak wspomniałam, są wyjątkowo chrupiące, naprawdę smaczne, no i dużo zdrowsze dla tych na diecie. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Ja Wam bardzo dziękuję za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa! Tak kotlety wyglądają w środku, są fantastycznie wypieczone, naprawdę bardzo chrupiące. Jeśli ktoś uwielbia kotlety z wypieczoną skórką, to bardzo proszę. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Na imię mam Monika i dzisiaj pokażę Wam przepis na szybkie, proste danie obiadowe ze schabu. Bardzo smaczny, świetnie się sprawdzi na okazję lub na co dzień. Tutaj przygotowałam sobie 6 kotletów schabowych. Moje są z kością, ale jak najbardziej możecie użyć schabu bez kości. Ja już trochę obkroiłam z nich tłuszczyk, zostawiając odrobinę, wiadomo, tłuszcz przewodzi smak, więc z odrobiną tłuszczyku będą smaczniejsze.
Teraz doprawiam kotlety z solą i pieprzem. Przyprawiam je z obu stron. Nie żałuję pieprzu. Na patelni rozgrzewam łyżkę oleju rzepakowego oraz łyżkę masła. Ponieważ schabowe robię w kremowym sosie, uważam, że smażenie ich na smalcu nie byłoby najlepszą opcją. Sos będzie wtedy za tłusty, za ciężki. Następnie na tłuszczu obsmażam kotlety z obu stron. Kotlety obsmażam po obu stronach, tak 3-4 minutki z każdej strony. Kiedy kotlety już ładnie się zrumienią, ściągam je na osobny talerz i obsmażam następną partię. W tym czasie, kiedy smażą się kotlety, ja przygotuję cebulę i pieczarki. Cebulę pokroję w piórka i pokroję w plasterki oczyszczone pieczarki. I tutaj mam 250 gramów pieczarek. U mnie pieczarki kasztanowe, czyli te brązowe, ale możecie użyć również białych. Kiedy wszystkie kotlety już się podsmażą, ściągam je i przekładam na talerzyk. A na tym pysznym oleju i sokach z kotletów usmażę teraz cebulkę. Cebulkę zeszklę i do zeszklonej cebulki dodam pieczarki.
I całość podsmażam. Do podsmażonych pieczarek dodam 4 rozgniecione ząbki czosnku, garść posiekanej pietruszki oraz kilka listków świeżego lub suszonego tymianku. Pachnie przepięknie. Doprawię pieprzem oraz solą i do pieczarek dodaję 300 ml śmietany 18%. Całość dobrze wymieszam i zagotowuję. Sos pogotuję tak 3-4 minutki i na patelnię z powrotem przekładam kotlety. Do patelni dolewam również sok, który wypuściły. Patelnię przykrywam i kotlety dusić będę jakieś 15-20 minut. Oczywiście co jakiś czas trzeba sprawdzić, czy sos za bardzo nie odparował i odrobinę zamieszać od dna. I moja potrawa jest gotowa. Ja lubię jeszcze patelnię przed samym podaniem włożyć do piekarnika na funkcję grillowania. Sos nabiera wtedy ładnego koloru i ładnie gęstnieje. Na koniec posypię moją potrawę pietruszką i gotowe. Szybko i smacznie. Mam nadzieję, że ten przepis będzie stanowił dla Was świetną odmianę do zwykłych schabowych. Mam nadzieję, że z niego chętnie skorzystacie. Ja Wam dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Tradycyjnie życzę Wam smakowitego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!